Witam w kolejnym odcinku Goldweek. W tym tygodniu powiedzieć o tym, że działo się na rynku złota, to trochę mało, bo działo się naprawdę, naprawdę dużo. Zapraszam do oglądania. W tym tygodniu na rynku złota, szczególnie w dolarze amerykańskim, działo się sporo. A dlaczego? No, przede wszystkim dlatego, że dane dotyczące inflacji w Stanach Zjednoczonych zaskoczyły całe rynki finansowe. Złoto zanurkowało pierwszy raz tak nisko od przeszło dwóch miesięcy, to znaczy przebiło barierę wsparcia na poziomie dwóch tysięcy dolarów za uncję. To rzeczywiście wypadek dosyć szczególny, bo ten spadek był drastyczny. Na wykresach zresztą widać taki jeden wielki wodospad, jeśli chodzi o wykres ceny, ceny samego kruszcu. Ta informacja o niespadającej inflacji w Stanach Zjednoczonych no, stawia pod znakiem zapytania plany Rezerwy Federalnej dotyczącej obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Na dzisiaj rynki szacują, że tej obniżki w najbliższym czasie jednak nie będzie. Prawie dziewięćdziesiąt procent wskazań mówi o tym, że stopy pozostaną bez zmian, bo Fed będzie się bał jednak, będzie się bał obniżyć stopy procentowe, żeby, żeby jednak no, cały czas z inflacją walczyć. Z drugiej strony jednak pod koniec tego tygodnia pokazało się, że dane dotyczące sprzedaży detalicznej w Stanach Zjednoczonych nie są tak dobre, jak się, jak rynki oczekiwały, a to z kolei, to z kolei wpłynęło korzystnie na cenę złota. Cena złota trochę odbiła. Jak to wpłynęło na cenę w złotówkach na naszym e, lokalnym rynku? No, zachowała się ta cena tak samo, jak przed czym często informujemy i ostrzegamy. To znaczy, że warto patrzeć na cenę w dolarze amerykańskim, ale również warto kontrolować ją z drugiej strony w złotówkach. Dolar po spadkach cen złota, dolar się wzmocnił, a to okazało się, że dało efekt taki, że w złotówce tak naprawdę niewiele się zmieniło. Na dzisiaj, na dzisiaj za jeden gram złota w Goldsaverze płacimy dwieście siedemdziesiąt, prawie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli prawie tyle samo, ile w zeszłym tygodniu. To, a uncja, sama, cały produkt, cała sztabka jednouncjowa kosztuje osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć złotych niecałe, co daje cenę bardzo zbliżoną do tej, która była w zeszłym tygodniu. Co to pokazuje? No właśnie to. Widać duże zmiany na rynku złota w dolarze amerykańskim, natomiast na rynku naszym lokalnym w złotówce prawie nic się nie zmieniło. Kolejne informacje, które wpłyną, czy mogą wpłynąć mocno na to, jak będzie się zachowywało złoto w tym roku i ile będzie kosztował też amerykański dolar, to dane dotyczące tego, co się dzieje w, w Stanach Zjednoczonych na co dzień. No, przede wszystkim Stany coraz mocniej żyją kampanią prezydencką i prawdopodobnie ten temat przez cały ten rok będzie nam towarzyszył. W ostatnim tygodniu e, nie tylko opinią publiczną w Stanach Zjednoczonych, ale nawet przede wszystkim opinią publiczną w Europie wstrząsnęła informacja, czy wstrząsnęła wypowiedź Donalda Trumpa o tym, że jeśli państwa, które są zrzeszone w NATO, nie będą dotrzymywały swoich zobowiązań w zakresie wzmacniania czy przeznaczania odpowiednich ilości środków finansowych na wzmocnienie militarne, no to Trump będzie traktował, a wręcz będzie zachęcał Rosję do tego, że może takie państwa atakować, a on w imieniu Stanów Zjednoczonych nie zrobi nic. Ta informacja wstrząsnęła całą Europą. Stany Zjednoczone, to znaczy rząd Stanów Zjednoczonych i przede wszystkim prezydent Biden i Biały Dom od razu tą informację zdementowały i powiedziały, że to jest niebezpieczne i że Stany Zjednoczone zawsze będą dochowywać swoich zobowiązań i będą bronić, będą stali na czele, na, na czele wolnego świata i będą wspomagać swoich, no, swoich sprzymierzeńców. Natomiast ta informacja bez, no, z całą pewnością będzie, a, będzie żyła i będzie też rzutowała na to, jak będziemy myśleć i jak rynki będą reagować na perspektywę no, powrotu Donalda Trumpa na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. A to, jak mówiliśmy wcześniej, wcale nie jest wykluczone, ponieważ wszystko wskazuje na to, że Donald Trump uzyska nominację Partii Republikańskiej do startu. No, a wtedy no, zobaczymy, co się będzie działo na sam koniec tego roku. Informacją kolejną dotyczącą też geopolityki, która również będzie miała wpływ, czy może mieć wpływ na cenę złota, jest również informacja, która wypłynęła z amerykańskiego kongresu dotycząca zagrożenia, dużego zagrożenia ze strony Rosji. To była informacja tajna, natomiast szybko okazało się, że nie chodzi o jakieś bezpośrednie i szybkie zagrożenie ze strony rosyjskiej, ale o tą, ale informacja dotyczyła tego, że Rosja rozbudowuje swoją technologię dotyczącą umieszczenia na orbicie broni, być może broni nuklearnej, która miałaby za zadanie nie atakować, ale zniszczyć albo niszczyć, albo wpływać w jakimś sensie na to, w jaki sposób systemy satelitarne Stanów Zjednoczonych wspomagają operacje militarne. Ta informacja no, została szybko, powiedziałbym, jakoś znormalizowana, to znaczy, że nie jest to zagrożenie wielkie i natychmiastowe, natomiast trzeba liczyć się z tym, że Rosja tego typu technologie rozwija i trzeba jej jakoś przeciwdziałać. To też jest informacja dla nas, jako członka NATO, że w najbliższych latach wyścig zbrojeń będzie prawdopodobnie nam również towarzyszył i to się raczej nie zmieni.
Trzecia informacja dotyczy, trzecia ważna informacja dotycząca e, naszych portfeli dotyczy przede wszystkim rynku polskiego i odczytu inflacji za, e, za ostatni miesiąc. Okazuje się, że inflacja cały czas spada. E, spadek inflacji jest wyższy niż, e, niż w poprzednich, e, niż nawet prognozy, e, prognozy analityków, ponieważ e, inflacja rok do roku liczona, e, liczona na koniec stycznia wyniosła poniżej czterech procent. Rynki zakładały jednak, że będzie to delikatnie, ale powyżej czterech procent. Zbliża nas to do, rzeczywiście do tej prognozy, że w marcu może się okazać, że dotkniemy wtedy celu inflacyjnego, czyli dwa i pół procent wzrostu inflacji w skali rok do roku, co oznacza, że no, N B P może się zastanawiać albo wtedy e, brać pod uwagę ewentualną obniżkę stóp. Chociaż według analityków jednak i zresztą według komunikatów Rady Polityki Pieniężnej to on incydentalny, bo się wydaje się, że to będzie tylko i wyłącznie jeden miesiąc, w którym tak blisko zbliżymy się do celu. Nie będzie to tendencja trwała, a tylko jeden moment. No to nie, to nie jest wystarczający powód do tego, żeby stopy obniżać. W związku z tym stopy procentowe w Polsce, a co za tym idzie koszt kredytów, raczej, e, raczej szybko nie spadnie. No to oczywiście wpływa na e, siłę złotówki i w ten sposób przekłada się bezpośrednio na cenę e, złota w polskich złotych. Warto śledzić, jakie będą komunikaty i ruchy Rady Polityki Pieniężnej w najbliższych miesiącach, bo przypomnę, że przed nami wiele ważnych decyzji, może nie przed nami te decyzje, ale przed rządem polskim dotyczącym przede wszystkim V A T u na żywność, a także ochrony, ochrony cen energii. Rząd w tym, w tym roku musi te decyzje podjąć o tym, czy będzie kontynuował wsparcie, czy jednak z niego zrezygnuje. Gdy jego, z niego zrezygnuje, z pewnością wysoka inflacja do nas powróci. Co na blogu? No, w tym tygodniu mieliśmy walentynki, w związku z tym na blogu również walentynkowo. Zapraszam wszystkich do, do przeczytania artykułu odnośnie um, pieniędzy i związków. Związków e, tych, powiedziałbym, bardziej romantycznych i o tym, w jaki sposób pieniądze mogą, e, no, mogą, jak rozmawiać przede wszystkim o pieniądzach, bo o tym rozmawialiśmy też z Martą w kawie, e, z ekspertem, o tym, w jaki sposób traktować pieniądze w związku, jak o nich rozmawiać, bo to jest najważniejszy element, czyli żeby po prostu o własnych finansach rozmawiać. Oprócz tego zachęcam również też w walentynkowym nastroju do tekstu dotyczącego tego, jak namówić drugą połówkę do aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna, wiemy doskonale, jest ważna. Ja startuję w półmaratonie w tym roku. W związku z tym zachęcam również wszystkich do tego, żeby zwrócić uwagę na tą strefę życia i jej bynajmniej nie zaniedbywać.
Co nowego w sklepie? No, nowego być może jeszcze cały czas niewiele, chociaż prace trwają, więc niedługo będziemy wracać do Was z nowościami w sklepie goldsaver kropka p l. Natomiast tutaj mała, krótka przypominajka o tym, że dla wszystkich tych, którzy mają czasem kłopoty z tym, żeby pamiętać o niektórych rzeczach, w Goldsaverze jest, istnieje możliwość założenia zlecenia stałego. Zlecenie stałe jest też elementem dodatkowo przez goldsaver kropka p l promowanym, to znaczy tam e, każdy, kto użyje tego narzędzia, czyli zlecenia stałego do tego, żeby co miesiąc w miarę, czy tam już według własnego uznania, jak często przelewać stałą kwotę na konto goldsaver kropka p l i kupować złoto. E, no, dla każdego dodatkowy bonus w postaci minus pół procenta do ceny końcowego produktu. W związku z tym wydaje się to fajną opcją i serdecznie zachęcam do tego, żeby te zlecenia stałe ustawiać i kupować złoto regularnie. Wtedy nie musimy się tym martwić. Co określony czas będziemy właścicielami kolejnej porcji złota. Często pytacie nas również o to, czy sztabkę, którą, na, którą zakupiliście w Goldsaverze, musicie odbierać, bo czasem nie macie pomysłu, gdzie ją przechowywać. Oczywiście takiego obowiązku nie ma. Te sztabki są bezpieczne i będą czekały na informację o tym, kiedy i jak chcecie ją odebrać. Natomiast my zdecydowanie zachęcamy wszystkich do tego, żeby je odbierać. Złoto posiadane w ręku jest czymś e, bardzo fajnym i każdy właściciel takiego złota, gdy tylko tą swoją złotą sztabkę odbiera, od razu czuje się bezpiecznie. W związku z tym zachęcamy jeszcze raz do tego, żeby deklarować, w jakim miejscu i gdzie chcecie własną uncję odebrać. Na koniec polecajka. Polecajka książkowa, jak zawsze. W tym tygodniu trochę książka, może nie młoda, ale, ale za to wydaje mi się bardzo interesująca ciągle, bo książka ma już ponad dwadzieścia lat, przynajmniej polskie wydanie ma ponad dwadzieścia lat. Natomiast my często mówimy w Goldweeku, ale nie tylko, mówimy o tym, jak złoto zbudowało naszą cywilizację. Tutaj mamy książkę, która mówi o tym, jak Wielka Brytania zbudowała nowoczesny świat. Jest to książka Nialla Fergusona, bardzo znanego historyka i ekonomisty ze Stanów Zjednoczonych, z Oksfordu, pod tytułem Imperium. Serdecznie zachęcam do lektury. Jest to fascynująca historia jednego z najważniejszych państw do dziś świata, a jeszcze do niegdyś wielkiego imperium, które w jaki sposób ono wpływało, w jaki sposób zbudowało nasz świat zachodni przede wszystkim. Jest tu też trochę o złocie i o takich nazwiskach, które ze złotem się często jakoś tam kojarzą, bo są tutaj również Rothschildowie. To wszystko dzisiaj. Serdecznie zapraszam do oglądania, do komentowania, do śledzenia naszych sociali i do zobaczenia za tydzień.